Witam kolegów hodowców i koleżanki, także wszystkie osoby, które oglądają moje filmiki, a nie są hodowcami, bo takie też są. Moich uczniów, którzy też moje filmiki oglądają. O, tutaj akurat siedzę sobie w gołębniku młódków. Jestem w gołębniku młódków, bo koledzy, koledzy pytają o młode, sezon młodych się zbliża. Choć kto lotuje gołębiami dorosłymi, to, że tak powiem, myśli na razie o lotowaniu gołąbkami dorosłymi. Na te młode nie ma czasu. Mam ten przywilej, że teraz mam urlop, więc mogę sobie tutaj na młode popatrzeć i trochę Wam, kolegom, opowiedzieć o tym, jakie mam teraz plany z młodymi i jak teraz chcę z nimi postępować. Więc ja właśnie, jak zaczyna się mój urlop, zaczynam się zajmować młodymi. Zajmowanie młodymi zaczyna się od, od wypuszczania ich i oblotów. E, wcześniej nie mam czasu tego robić ze względu na pracę, a jak się zaczyna sezon, kiedy mam urlop, to gołąbki zaczynam oblatywać. Więc pierwsza rzecz to muszą się nauczyć latać koło domu. Tutaj właśnie wypuściłem młodzież, która sobie poszła w powietrze, a tutaj zostało kilka gamoni, ale one zostały, ponieważ to są ostatnie młode, ostatni lęk odłożony. One są odłożone gdzieś koło, już nie pamiętam, no dwa tygodnie temu, gdzieś koło dwudziestego czerwiec. Młódki, które odłożyłem. No wiemy, co się stało na poczcie, zakaz wysyłki pocztowej. E, są to moje młode po gołębiach rozpłodowych. Większość z nich była zamówiona. Też koledzy pytali, ile mam młodych. No młodych e, miałem koło setki, koło stu młodych planowałem lotować, sto, sto wypuszczonych, no a ile z tego jakby się oblata koło domu, no to, to miało być do lotu. Ale z racji tego, że Poczta Polska nam zastrajkowała, czy zrobiła taki prezent, zrobiła nam prezencik, W postaci nie wysyłania, chociaż teraz temperatury są bardzo fajne i chyba nic nie stoi na przeszkodzie, żeby gołąbki pocztą wysyłać. Zrobiła nam taki prezent. No to cały lęg młodych po gołębiach rozpłodowych, tak trochę nieplanowany, trafił u mnie do gołębników lotowych, dzięki czemu będę miał trochę więcej pracy i troszkę więcej tych gołąbków do lotu. O, cały lęg, no trzydzieści czterdzieści sztuk ich tutaj, o czterdzieści, ponad czterdzieści sztuk ich trafiło. Kilka sztuk tam wzięli koledzy, którzy, którzy przyjechali i no pozabierali młode sobie, przyjechali sobie po nie osobiście, czy tam koledzy od nich przyjechali, no to kilka młodych zostało zabranych. No a reszta, cała ekipa z mojego rozpłodu. Tu są gryty, wanluny, rude. O, rude tutaj taki chodzą. Gryty, wanluny, rude. O, tam jest wanluny, sztole. Są tu z linii moich szaleńców. O, tu z wanlunów na pokrewieństwo i sztoli. Tak więc o, tutaj mamy super gołąbka. No od nich rodzeństwo super latało, czołowe konkursy na oddział zdobywa na parę tysięcy, paręnaście tysięcy gołębi. Więc no są to fajne gołąbki, których się tam nie muszę wstydzić. Ale zostały, jak to mówią, od nadmiaru głowa nie boli. Od nadmiaru głowa nie boli, więc będę te młódki tutaj przygotowywał do sezonu. One powoli się tutaj oblatują, wychodzą na dach, robią pierwsze obloty e, razem z, z tymi starszymi. Te starsze też jakoś cudownie nie latają, raczej siedzą na dachu, ale wychodzą, mają ochotę. No i przesiadują sobie na dachu, więc na razie jeszcze taki sezon troszkę czekam, aż e, wszystkie zaczną wspólnie latać. A jeszcze z tydzień, no z dwa tygodnie to potrwa. Jak wspomniałem, jakie plany planuję, bo te młode nie są szczepione. Planuję te młódki zaszczepić. Jak będą zaszczepione, chcę je dobrze oblatać. A jak będą zaszczepione, oblatane, to To później jakieś treningi trzeba im przeprowadzić. Ja szczepię zwykle gołębie, bo chcę je zaszczepić na paramyksowirozę i ospę. I zwykle szczepię na ospę gołębie w dniu wkładania na ostatni lot konkursowy. Jakoś tak e, z przyzwyczajenia nie, nie szczepię wcześniej, ponieważ no, jak się szczepi na ospę, to, to nie chcę, żeby się forma starym gołębiom traciła, więc będą zaszczepione e, końcem lipca. E, jak będą zaszczepione, to gdzieś tydzień trzeba odczekać. Tydzień, półtorej, no i zacznę treningi. To będzie początek sierpnia. osiemnastego sierpnia mamy pierwszy lot konkursowy chyba. Nie wiem, czy będą wkładane do kabiny na pierwsze próbne. A może raz wywiozę, a później pójdą do kabiny, albo będę sam ze trzy razy wywiozę przed lotem. W każdym bądź razie tak na spokojnie. O, fajnie skaczą. Tak, przy okazji mogę pokazać, jak tu u mnie w gołębniku wygląda. Te starszaki, co tu siedziały, o. Tu jest podłoga. I siedzą sobie na, o, w ten sposób. U mnie młode są prowadzone. E, na razie tego w ogóle nie ruszałem. To jak to tutaj mają, tak cały czas. Pierwszy lęk, drugi lęk, trzeci. Tutaj nie ma im różnicy, bo one już tu siedzą. Mówię, dwa, może trzy tygodnie, już nie pamiętam, więc są zdrowe, nic im to nie robi. Pierzą się, także nic to tym gołąbkom nie przeszkadza. Ale w ten sposób tu o, mogę pokazać. Tu siodełka. Ja tu nic nie ruszałem przez ten cały okres. Tak tutaj. O.
Ja w takich warunkach utrzymuję młódki. One łapią naturalną odporność. Na razie odpukać nie było żadnego choróbska, adeno, takich rzeczy. Młode, młode są zdrowe. O, zrobił kupeczkę świeżą. Zrobimy zbliżenie na kupeczkę. Nic jej nie brakuje. Tu przed chwilą następny zrobił. O, świeże kupeczki są takie. No więc młode widać, że są zdrowe. To, że one może nam to przeszkadza wzrokowo, czy estetykom to będzie przeszkadzać, ale ja tu w takich warunkach prowadzę młode. Od momentu odłożenia młodych u mnie w gołębniku nie jest sprzątane, więc yy, tak to tu wygląda w tej chwili. Tam też zrobił kupę. O, można zobaczyć. O, świeże kupy, jakie porobiły, ostro i złapie. A może teraz widać. Także nic tym gołąbkom nie brakuje. Pokażę jeszcze raz cały gołębnik. Także nic, nic tym młódkom nie brakuje tutaj. E, tak jak wspomniałem, od momentu odsadzenia młódki są u mnie odsadzone i po prostu cały czas prowadzone w sposób naturalny. E, dopóki nie mam czasu, to młódków nie oblatuję, są zamknięte. Dopiero zaczynam od bloty od lipca, wypuszczam na dach. Także do końca czerwca młódki są zamknięte. Końcówka czerwca zaczynam wypuszczać. E, uczą się oblotów. Stopniowo, coraz mocniej, coraz mocniej. E, może ktoś oglądał filmy u Bartka Morela. To u mnie wygląda to podobnie, tylko mniej brutalnie. Ja nie jestem tak brutalny. Znaczy nie rzucam w nich e, pojnikami.
Ale mniej więcej no, są zamknięte i niestety tak to wygląda na początku, że te młode się wypuszcza, one nie latają, tylko siedzą na dachu. O lataniu nie ma mowy, o dopiero trzeba je troszkę pogonić. Ja to spokojnie, więc zanim o mnie zaczną latać, bo to żeby spokojnie je rozkręcić, no jak się chce mieć szybko efekty, to niestety trzeba tak postępować jak Bartek Morel. E, mu zależy na wyniku gołębiami młodymi, chce jakoś przygotować, to musi po prostu je rozkręcić za wszelką cenę, nawet za cenę straty kilku młódków, więc ma ich tam dużo, więc, więc dwieście młodych, zostanie sto osiemdziesiąt, a na pewno z osiemnaście dwadzieścia przy takim czymś e, porozbija się, poodchodzi, to jest pewne. Chociaż jakbyśmy wypuszczali cały czas, to też tyle strat by było, nie ma się co oszukiwać. Ja jak wypuszczam, to trzy dni trzeba cierpliwości, siedzą po drzewach, po sąsiadach, dopiero się zlatują. Potem trzeba zadbać, żeby nie zachorowały, bo to duży stres, osłabione, te co dochodzą mogą coś nanieść, więc, więc jest taka, taka obserwacja tych młodków, e, jak. Także no dąży się do tego, żeby powoli te młode zaczęły latać. A oczywiście o wywózkach nie ma mowy, bo, bo muszą latać koło domu i odchodzić, żeby było coś z wywózkami. Więc jak młódki zaczynają latać, to, no to, to zaczynamy je wywozić i, i, i jest sezon, bo to wywiezie się parę razy i czasami dwa, trzy i, i jest sezon lotów gołębi młodych. Ktoś tam pytał, jakimi młodymi można lotować. Ja co roku lotowałem młodymi, takimi ostatnimi odkładanymi w granicach dwudziestego właśnie czerwiec. Do końca czerwca, jak młode, młode zostaną odłożone. O, tu mamy rudzielca. Do końca czerwca, jak młode zostaną odłożone, to nie ma problemu, żeby nimi latać. Nawet w dwa tysiące trzynastym roku miałem lotnika najlepszego na rejon, na trzy oddziały, na trzynaście tysięcy gołębi właśnie z młódków odłożonych w takim okresie, właśnie z takich młodych. Też wtedy cały lęg młodych miałem trzydzieści sztuk odłożonych bardzo późno. Wtedy akurat mieliśmy bardzo ciężki lot i, i się po prostu zdenerwowałem, bo parę gołębi tam brakowało, żeby mieć na rybek na przyszłość. Odłożyłem po prostu cały lęg młodych, który miał być na sprzedaż. Tam kilka było, te co już były zamówione, no to zostały sprzedane, a resztę już po prostu zatrzymałem dla siebie i miałem z tego najlepszego lotnika rejonu i, i parę lotników przez parę lat. Cały rocznik dwa trzynaście właśnie z takiego późnego lęgu, najlepsze moje gołębie.
Teraz znowu tak poczta sprawiła psikusa, że, że te młódki tutaj u mnie zostają. O, pokażę jeszcze, złapię kilka. O, pokażę może skrzydełka. trzy, sześć, dziewięć, jedna lotka wyrzucona. Tutaj młódek rudego złapię. Tu jest rudzielec, o, taki rudy. trzy, sześć, dziewięć, też jedna lotka wyrzucona. No, wyrzuci drugą lotkę i będzie gotowy, e, gotowy do, do treningów. O, mój rudzielec, piękne oko. Tu mam takiego pstrego, pięknej budowy. Może się uda też pokazać. O, ile masz? trzy, sześć, dziewięć, trzy, sześć, dziewięć. Jedna zrzucona. No, dziś, teraz nas czeka lot maraton. W czwartek koszujemy. Dwunasty lot sezonu. Ostatni lot to był najgorszy, jaki w tym sezonie miałem. Znaczy wiatr przewiał gołąbki, no i niestety. To może o, tego rudego pokażę. trzy, sześć, trzy, sześć, siedem, osiem. Ten ma dwie zrzucone. Rudzielec ma dwie zrzucone. Tu na ziemi jest drugi rudy. trzy, sześć, siedem. Ten ma trzy zrzucone. A to są dwa młode z gniazda, rodzeństwo. Jeden ma dwie zrzucone, drugi trzy. O, tak wygląda mój rudzielec. O, jeszcze pstrego wam pokażę. Ła, uciekł. Także troszkę młodych będę miał do lotu. Ła. A, tu jeszcze mam młódka, którego siostry mają drugi konkurs na oddział, drugi konkurs na oddział, pierwszy na jedenaście tysięcy gołębi. No chyba przeniosę go, dam go chyba córce do gołębnika jego i bo nie będę nim lotował. Zresztą z tych młodych, jakby ktoś był zainteresowany, to też mogę coś jeszcze odsprzedać. Kontakt pięćset trzynaście osiemset dwanaście osiemset pięćdziesiąt cztery, Krzysztof Trzaskalik.